Witam Was serdecznie. 19 marca 2023 roku. 2 dni przed pierwszym dniem wiosny. To moja pierwsza przejażdżka na nowym sercu. Jesteśmy po wymianie oleju. Nasmarowaliśmy łańcuch. No i trzeba sprawdzić, czy olej nie cieknie. I jak na nowym sercu zachowuje się nawiedzony Daystar. Temperatura 15 stopni. Nie wiem, jaka odczuwalna. Ubrałem się ciepło, ubrałem te kalesony. No, generalnie odzież termoaktywną. Ubrałem ochraniacz na szyję i klatę firmy Held bodajże. No i zobaczymy, jak długo da się dzisiaj pojeździć. No już tak nie za długo z drugiej strony, bo już jest godzina 17:10, więc powiedzmy godzina, maks półtorej godziny. Ale dzisiaj nie jeżdżę na rekordy żadne. Po prostu pierwsza przejażdżka w sezonie 2023. No i przede wszystkim sprawdzenie, jak się zachowuje Daystar na nowym sercu. Muszę się pochwalić wstępnie, że odpalił bardzo ładnie po no właściwie prawie 4 miesiącach, 3,5 miesiącach stania i żadnego po prostu nieodpalania, odpoczynku. Na nowym sercu odpalił jakbym wczoraj go zgasił, albo godzinę temu. Wszystko elegancko.
Tamto serce było za małe, prawdopodobnie rozszczelnione i mam nadzieję, że to była przyczyna wszystkich moich nieszczęść z zeszłego sezonu. Mam nadzieję, wierzę, rozpoczynając ten sezon 2023, że nowe serce sprawi, że przygody będą fantastyczne w tym roku i cały czas wierzę, liczę na to, że uda się objechać Polskę dookoła. Spróbujmy ponagrywać na dwie kamery. Mam nadzieję, że nagrywa się fonia, czyli dźwięk audio. No i tak, jakie plany na ten sezon? Chciałbym objechać Polskę dookoła. Mam nadzieję, że być może w czerwcu uda się to zrealizować. Chciałbym objechać dookoła Dolny Śląsk również. No i przede wszystkim mieć czas na jeżdżenie. Czas, siły, żebym miał czas po pracy i chęci wsiąść, pojeździć. Jest do zdobycia kilka biegunów różnych województw. Jakich to jeszcze nie wiem. Co jeszcze chciałbym, żeby w tym sezonie miało miejsce.
Chciałbym pojechać do północnej Wielkopolski, nad Poznań, zobaczyć miejscowość, z której pochodzi mój dziadek od strony mamy. Drugi dziadek jest z Warszawy, jedna babcia jest z Rabki, a druga babcia spod Szczebrzeszyna. Jest szansa, że Szczebrzeszyn, Zamość, gdyby doszło do objazdu Polski, to bym zahaczył. Rabka, no to troszkę mi tak nie po drodze, chociaż będę przejeżdżał przez Zakopane podczas objazdu, jeśli dojdzie do niego. Chciałbym, żeby sezon zakończył się szczęśliwie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. A zatem, żeby było tyle samo powrotów, ile wyjazdów. Więcej życzeń nie mam. Poza tym, żeby jeździć, jeździć, jeszcze raz jeździć oraz objeździć Polskę i Dolny Śląsk dookoła. Światła z przodu świecą, kierunkowskaz z przodu świeci. Nie sprawdziłem sobie w domu, trochę tak nieprofesjonalnie podszedłem do tematu rozpoczęcia sezonu. Marzec, połowa marca. Musimy pamiętać jeszcze o zalegającym piasku na drogach, który może powodować poślizgi.
No i bardzo się cieszę, że w końcu nadszedł ten moment, że zrobiło się ciepło, bo naprawdę jeszcze w tym tygodniu, który się dzisiaj kończy w niedzielę, sypało śniegiem, naprawdę. W Niemczech sypało śniegiem, jechałem na Bawarii, sypało śniegiem. Niewiarygodne. Ja myślałem, że już wiosna. Ostatnimi dwoma sezonami rozpoczynałem jazdy już w lutym, a w tym roku dopiero 19 marca. Późno. No ale może będzie tak, że późno się sezon zaczyna, ale za to będzie słoneczny, piękny i długi już. No muszę przyznać, że Daystar dość rzeźko się zbiera. Nie wiem, czy to zasługa tego serca. Muszę jeszcze gdzieś za chwileczkę stanąć. No i sprawdzić, czy nie mam jednak gdzieś wycieków oleju. Bo jeżeli takowe są, to niestety trzeba wracać do domu, żeby dokręcić albo uszczelnić. Mój Daystar ma problem z prawej strony, na prawym karterze jest pokrywa filtra oleju i pomimo tego, że założy się nową uszczelkę, to i tak ona, nie wiem, albo ja źle zakładam tą uszczelkę, za mocno ją wciskam, ale nie sądzę, że po prostu no, ostatnim razem w tamtym roku Delikatnie, naprawdę delikatnie. Troszeczkę olej jeszcze przepuszczała, bo poprzednim razem, w poprzednim sezonie, no powiem szczerze, dość sporo na całej wysokości od pionu puszczało olejem. To na pewno nie były jakieś duże ilości, ale mimo wszystko no już przy kontroli pojazdu rutynowej niestety dyskwalifikuje to do dalszej jazdy na pewno. Jeszcze z takich planów malutkich, lokalnych został otwarty nowy odcinek wschodniej obwodnicy Wrocławia, w skrócie WOW, czyli WOW. Bardzo ładnie się zbiera Daystar po tak długiej przerwie. Mam nadzieję, że cały ten sezon będzie taki fajny jak ten moment, ta chwila. A to każdy, kto jeździ na motocyklu, wie, jaka to radość. Ten pierwszy dzień, pierwsza trasa po tak długiej przerwie. 87 km na godzinę. Ale świeży filterek, świeży olej. Motul 5110 W40. Co ciekawe, nie zapomina się <laughs> tego, jak się jeździ motocyklem. To jest ciekawostka. Tak jak z jazdą na rowerze. Raz się człowiek nauczy i potem jakoś fajnie to idzie. Dziś zaproszę Was na taką namiastkę wschodniej obwodnicy Wrocławia. Pomalutku wrócę w stronę domu.
Żeby sprawdzić. Tył. Stop działa. No. Stop działa. Ale żarówka nie działa.